Dobra. Witajcie w drugim odcinku Podmasu. Do świąt pozostały dwadzieścia trzy dni. Ja nazywam się Wojtek Struzik i jestem gospodarzem kilku podcastów. Podcastu o rozwoju osobistym, podcastu, w którym czytam bajki, poezję, ale też kilku innych projektów, wszystkie mocno zaangażowane w podcasty. Pozwól, że powiem Ci, czym jest Podmas. Podmas to wspólne, codzienne, podcastowe odliczanie do świąt Bożego Narodzenia. Każdego dnia, aż do samych świąt, zaangażowani w akcję podcasterzy i podcasterki będą publikować w ramach swoich podcastów bonusowe, ekstra odcinki, w których w swój autorski, wyjątkowy sposób poruszą świąteczną tematykę. Znajdziecie tu inspirujące historie, przydatne porady, rozwijające wiadomości i mnóstwo ciekawostek. Mamy nadzieję, że Podmas pomoże Wam poczuć świąteczną atmosferę, ale też będzie dobrą okazją do poznania i polubienia nowych słuchowisk, czyli nowych podcastów. Odcinki Podmasu znajdziecie pod hashtagiem Polski Podmas, czyli szukamy hashtag Polski Podmas w aplikacjach do słuchania podcastów, ale też w mediach społecznościowych oraz na playliście Polski Podmas dwa tysiące dwadzieścia jeden na Spotify i YouTube. Serdecznie zapraszamy. Wczoraj w pierwszym odcinku mogliście usłyszeć, jak Judyta i Sebastian z podcastu Razem Lepiej opowiadają, o czym nie zapomnieć na święta. A już jutro, w trzecim odcinku, usłyszycie, jak Ania z podcastu Po Królewsku opowiada, jak obchodzi Boże Narodzenie królewska rodzina. Poznacie tajniki królewskich świąt, nie tylko tych w brytyjskim wydaniu. A ja dzisiaj opowiem Ci o najlepszym prezencie ever, czyli takim najlepszym prezencie na święta. Zacznę od tego, czym w ogóle jest prezent. To wydaje się być oczywiste przecież, ale skąd pochodzi w ogóle to słowo? Ponoć już w łacinie występowało, ale według słownika etymologicznego Andrzeja Bańkowskiego angielskie present oznaczało pierwotnie dar lenny, przedstawiany publicznie, czyli taki prezentowany władcy. Nieraz możecie widzieć w filmach albo wyobrażać, czy wyobrazić sobie teraz w filmach, kiedy przywożą dary różni właściciele ziemscy i wręczają e, oni lub ich emisariusze taki prezent królowi, król go ogląda i albo go sobie zatrzymuje, albo wręcza komuś innemu, przekazując dalej. Często to były jakieś drobne, ale ważne dla kogoś przedmioty, a czasem to były naprawdę pokaźne. Więc taka jest etymologia słowa prezent, czyli dar lenny wręczany publicznie.
Zanim powiem Ci o najlepszym prezencie ever, to chcę, żebyś teraz zamknął, zamknęła oczy i spróbowała sobie przypomnieć, jaki albo jakie prezenty, które otrzymaliście na święta, były dla Was takie właśnie najlepsze, najlepsiejsze, takie, które wzbudzały super emocje, gdzie serducho po prostu radowało się, a wy razem z tym. Może to coś Was dodatkowo wzruszyło. Macie z tym naprawdę ciepłe, bardzo ciepłe, miłe wspomnienia, miłe odczucia. Mam nadzieję, że coś Wam się przypomniało, że jakieś prezenty takie właśnie emocje w Was wywołują. Do dzisiaj być może pamiętacie właśnie, co to było. Ja na przykład, kiedy zamknę oczy i próbuję sobie coś takiego przypomnieć, to przypomina mi się na przykład, nie wiem na ile to moje wspomnienie, taki prezent, który dostałem za małego dzieciaka. Taki byłem kiedyś malutki. Każdy kiedyś taki był. To był zestaw kowboja. To były rewolwery, które szczelały. One miały taką, ładowane były takimi kapiszonami na takim plastikowym kółeczku. Nie wiem, czy to dobrze przedstawiam, ale być może kojarzycie coś takiego. Czasem gdzieś leżały, później takie wyszczelane. I to było coś takiego, co bardzo zapamiętałem. Dzisiaj nie potrafię powiedzieć dlaczego, no ale właśnie, kiedy zamykam oczy, to widzę właśnie taki prezent. Jeśli już masz swoją listę takich prezentów, jeden, dwa, trzy, pięć takich prezentów, to spróbuj sobie teraz zadać pytanie, dlaczego pamiętasz właśnie te prezenty, a dlaczego być może nie pamiętasz innych. Chyba że pamiętasz wszystkie prezenty, które otrzymałaś czy otrzymałeś na święta. Jeśli tak, gratuluję. Jeśli nie, to zastanów się, czemu pamiętasz właśnie te, a czemu nie pamiętasz innych. Takie ćwiczenie za chwilę powiem Ci, dlaczego może być dla Ciebie przydatne. Przydatne szczególnie w tym okresie, ale też myślę, że znacznie wcześniej, żeby właśnie nie zadbać o prezent na ostatnią chwilę. No dobrze. Jak w takim razie wybrać prezent? Jak trafić z prezentem dla osoby, której no chcemy go wręczyć? Przede wszystkim bądź uważny. I to bądź uważny, uważna znacznie wcześniej. Nie nasłuchuj o prezencie dwa dni przed zamiarem jego kupienia, albo być może tydzień przed zamiarem jego kupienia. Spróbuj, rozmawiając z osobą, którą chcesz obdarować, skupiać na tej osobie. Skupiać na jej komunikowanych potrzebach, takich, które ona być może w sposób otwarty i oczywisty i na głos wypowiada, że potrzebuje tego, że potrzebuje tamtego, tylko też, żeby to było coś takiego, co może być prezentem, bo jeżeli ktoś mówi, że potrzebuje, żeby mu dorobić klucze, to to nie jest chyba dobry prezent. Ale Próbuj, wyłapuj, wyłapuj takie insynuacje, wyłapuj też zainteresowania. Czym ta osoba się interesuje, co jest jej pasją, czego w tej pasji potencjalnie może jej brakować, jaki ciekawy akwizyt, rekwizyt może nawet, albo gadżet byłby dla tej osoby czymś, co wywołałoby właśnie takie emocje, jak przed chwilą u ciebie przypominanie sobie twoich prezentów, oczywiście świątecznych. Spróbuj zastanowić się, co dla tej osoby byłoby takim prezentem, który by wzruszył, poruszył, ucieszył. Warto nad tym chwilę pogłówkować. Myślę, że w dzisiejszych czasach z zakupem prezentów wcale nie musi być bardzo łatwo. Ale pytanie, szczególnie dla osób, które lubią minimalizm albo lubią coś szczególnego, coś wyjątkowego. Czy prezent musi być kupiony? Czy prezent musi być drogi, musi być ekskluzywny, żeby wywołać właśnie takie emocje, o których mówiłem wcześniej? Ja powiem szczerze, że jestem osobą, która raczej sama sobie kupuje prezenty i cieszę się z nich. Moja rodzina z tego żartuje i robią mi inne, właśnie takie, które cieszą mnie bardziej. Bo teraz podpowiem, jakie mogą to być prezenty, które nie wymagają żadnych inwestycji, poza odrobiną chęci, serca. Ale zanim do tego przejdę, to tylko taka mała łyżeczka dziegciu w beczce miodu. Zdarza ci się otrzymać prezent, który nie do końca jest trafiony. Prezent, który wręcz jest y, taką stereotypową skarpetką od babci. No właśnie. Co zrobić z taką skarpetką, brzydkim sweterkiem czy kryształowym wazonem, którego oczywiście nie chcesz, bo jeśli zbierasz kryształy i lubisz, to strzał w dziesiątkę. Spróbuj zrobić tak, żeby twoi obdarowywani nie czuli się tak jak ty przy otrzymaniu kolejnej pary brzydkich skarpetek. Dobrze. Co zrobić zatem, aby ten prezent był najlepszym prezentem ever? Troszkę już podpowiedziałem wcześniej, zanim mówiłem o tym brzydkim sweterku czy brzydkich skarpetach. Kto i z czego może się ucieszyć? Takie drobne podpowiedzi, które można, myślę, wykorzystać szerzej, znacznie szerzej. Ja na przykład cały czas w pracy mam rysunek, który narysowała moja córka. Już troszkę starsza, ale go mam. Mam też w pracy kubek, który kiedy otrzymała takie flamastry do pisania po kubku, a później ten kubek się wypalało jeszcze w piekarniku dodatkowo, żeby ten kolor, ta Hmm, ten obrazek, te, te słowa, cokolwiek tam było namalowane, żeby one stwardniały i nie zmyły się zaraz przy pierwszym myciu kubka. Taki kubek też mam. I takie rzeczy na przykład cieszą bardziej niż no nie jeden ekskluzywny prezent. Dlatego myślę, że babcię może ucieszyć na przykład laurka. Ciekawa, kolorowa, sporządzona przez wnuczkę, wnuczka, ale może nawet przez córkę czy syna. Albo chociaż z ich pomocą. Dla dziadka na przykład obrazek, też narysowany własnoręcznie przez wnuki. Może na przykład wspólnie spędzony czas też będzie prezentem? Bycie zwyczajnie dobrym, takim dobrym od serca i skoncentrowanym na tej drugiej osobie. Moim zdaniem to też fantastyczny prezent i kapitalnie wpisuje się przecież w atmosferę świąt. Znowu, zamykając oczy, widać czasami trochę, myślę, już amerykańskie, ale przecież w Polsce też tak nieraz bywało i dalej bywa, kiedy rodziny wspólnie pichcą, gotują, wałkują ciasta czy też pieką. Te zapachy, które się wtedy wydobywają z kuchni i roznoszą się po całym mieszkaniu, po całym domu. To jest kapitalny prezent. Może na przykład lubisz rękodzieło. Mam takie znajome, które lubią szydełkować, robić na drutach, szyć. I ja nie ukrywam, na przykład chciałbym dostać taki ręcznie zrobiony szalik. Albo ręcznie zrobioną czapkę. Albo ręcznie zrobione ciepłe skarpety, w których będę mógł siedzieć w niedzielne do południa. Hmm. Już sobie to wyobrażam. Może jeżeli ty jesteś majsterkowiczem, jesteś w stanie zrobić coś ciekawego z drewna? Widzę wiele takich profili, widzę wiele takich zdolnych osób, które potrafią takie rzeczy robić. I moim zdaniem to są dużo milsze, dużo ciekawsze prezenty i one są właśnie w randze prezentów najlepszych ever. Dlatego wrócę do początku. Warto chwilę przed świętami, dłuższą chwilę przed świętami, usiąść, wziąć jakąś kartkę papieru, notes, wypisać komu i potencjalnie co sprawi radość, sprawi frajdę, wywoła uśmiech, taki prawdziwy, uczciwy, szczery, serdeczny uśmiech. A może nawet wywoła taką łezkę wzruszenia, że to jest takie piękne, że to jest zrobione tymi małymi rączkami.
Że to można powiesić na choince, że to można postawić na półce albo mieć ze sobą. Po prostu w portfelu, w torebce. Coś, co będzie zawsze przypominało tą osobę, czy tę osobę. Kiedy możesz zrobić coś, co będzie na przykład brelokiem do kluczy albo wspomnianym wcześniej szalikiem. Takie prezenty to są właśnie prezenty najlepsze na świecie. Ja wspomniałem, że sam sobie robię prezenty, bo wtedy one dla mnie są trafione. Niestety to są prezenty, które są trafione przez pierwsze parę dni lub tygodni, a później jest to już normalna rzecz użytkowa. Za to te, które dostałem, które na przykład zrobiła moja córa, są cały czas. I jak tylko na nie patrzę, mają już kupę lat, to wywołują zawsze uśmiech, a nawet wzruszenie. Więc życzę Ci, aby prezenty, które otrzymasz, ale też prezenty, które wręczysz, były właśnie takimi prezentami, zrobionymi z serca, z miłości i wręczone z uśmiechem serdecznym i szczerym na całą buzię. To tyle ode mnie. A dla Was dużo radości, dużo uśmiechu, zdrowych i wesołych świąt i właśnie takich prezentów, o których opowiadałem, najlepszych na świecie. Wszystkiego dobrego.